Sabiri biri bam bam, bambala, bamba bira bam, sibiri bam bin bam bam miyaw.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, Tomeczku.
Witam Elu, witam widzów Eli.
Tak, ko- kolejny dzień.
Gdziekolwiek jesteście.
Kolejny dzień na werandzie.
Smutny dzień, bo wyjazd.
Smutny, bardzo smutny. Jest zawsze, jak ktoś jest dłużej u mnie niż jeden dzień, to już z każdą godziną człowiek się bardziej jakoś przywiązuje, a się przyzwyczaja i, i potem to rozstanie jest takie, takie coraz bardziej bolesne właśnie.
Zżywa.
Im, im dłużej ktoś się przebywa razem, tym no nie fajnie, bo mówię, ostatnio przeżyłam, bardzo boleśnie przeżyłam wyjazd córki, która była tutaj ze swoim chłopakiem Dawidem. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Chłopak córki, skradł moje serce, pozdrawiam cię, Dawid. <laughs> A też przyjechał tutaj pełny obaw, no ale
Wyjechał już pełny radości.
tak, <laughs> że bo został w stu procentach zaakceptowany, a ja szczęśliwa, bo córka szczęśliwa i to szczęście widać. Pozdrawiam Madziulko i Dawid i pozdrawiam mamę Dawida i kocham was. I tak. Tutaj sobie dzisiaj rano wstałam o piątej. Kierownik to tu długo śpi.
Nie no, ja wstałem ósma trzydzieści.
Dzisiaj wyjątkowo, a tak to, a, <laughs> a tak to do południa śpisz prawie.
No dobra, dobra. Nie no, do dziesiąta trzydzieści. Tak mniej więcej, maksymalnie, no.
No prawie, no to prawie południe, no.
Ale faktem jest, że im wcześniej pójdziesz spać, tym wcześniej wstaniesz, nie? No to tak.
A no nie, u mnie to nie ma reguły, bo ja na przykład, o której bym nie poszła spać, to ja, ja budzę się bardzo wcześnie, ja bardzo wcześnie wstaję.
Um.
Często, gęsto budzę się trzecia trzydzieści trzy. Nie wiem dlaczego. To jakaś diabelska godzina. Jakby dodał jeszcze trzy, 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 to byłoby sześć, sześć, sześć. <laughs> No trzecia trzydzieści trzy, co, co z tym jest?
Może widzowie będą, o co chodzi.
Ja nie mam pojęcia, o co chodzi.
Mi kiedyś ktoś powiedział, że jak masz taką godzinę, że załóżmy dwa, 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 to znaczy, że ktoś o tobie myśli.
Tak, a czy, zdarza ci się takie coś, że na przykład spojrzysz na ten, właśnie na zegarek i...
Tak. Ktoś o tobie myśli. Tak mi powiedziano kiedyś i, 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 i mogę w to uwierzyć.
Aha.
No, często mi się to zdarza.
Być może. No, Co się człowiek myśli, to tam jak ręka prawa swędzi, tak, to, to będziesz się witał i tych zabobonów jest tam trochę, tak. No ale z tą godziną, że ja się budzę trzecia trzydzieści trzy, czasami się obudzę trzecia trzydzieści dwa i za sekundę jest trzecia trzydzieści trzy, no mówię, kiedy dopiero, no co chodzi. No, ale często się budzę o czwartej, o piątej to już jest norma i jestem wyspana. I nie ma znaczenia, czy ja pójdę spać o północy, czy ja pójdę spać o pierwszej.
Mhm.
I po prostu tutaj, nie wiem, chyba dużo snu nie, mi nie potrzeba.
Ja odwrotnie. To może o, o regenerację chodzi, wiesz? Jak człowiek jest tak e, w trasie, w trasie długo, to to ciało musi odsapnąć może.
No tak. No to oczywiście w twoim, w twoim wypadku oczywiście, że tak.
No.
Bo no tak się zdaje, bo tak cały czas, cały czas na obrotach, na obrotach, na obrotach i w pewnym momencie ten organizm mówi stop.
Na wysokich obrotach, no.
I czujesz taką potrzebę, tak, że musisz porządnie chyba odpocząć.
Tak, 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 tak.
No bo żebyś...
Czasami robię też tak, że w ogóle wiesz, gdzieś trafiam do hoteliku, jeden dzień totalnie śpię albo po prostu jem, śpię, odpoczywam.
Tak. Mhm. I tak trzeba, bo to inaczej to mi się wydaje, że no nie da rady, bo no nie zmusisz, żeby tam, nie wiem, jak, jakbyś się starał i coś siebie dawał, jakbyś się tam eksploatował, ale to no, no nie pójdzie po prostu.
To prawda.
Ciało odmawia posłuszeństwa i tyle. I no odpoczynek jednak jest ważny. No i jedzenie też jest ważne, a w trasie no wiadomo. Ale tak jak widziałam na odcinkach, no to tam no, no to tam nie ma takiego, takiej biedy z jedzeniem.
Ciężko.
Czasami sobie nawet fajnie, fajnie tam jesz.
Tak.
Zależy gdzie, ale...
Zależy, e, czy jest to, wiesz, miasto, czy jest to wioska, czy, czy, czy jest to pustynia.
Mm.
Mm, Czasami zdarzają się takie, wiesz, e, dobre miejsca z dobrym jedzeniem, o tak bym powiedział.
No dobrze, a, aha nie, to tu chciałam, chciałam tutaj zadać takie pytanie, ale to by zdradziło tutaj kierownicze plany. <laughs> Tu nie, nie będę, ja nawet ciebie nie pytam o, o twoje plany, bo, bo to jest bezsensowne pytanie, dlatego że ty masz tyle odbiorców i to jest, to jest twój prywatny mm, temat, y, twoja prywatna sprawa.
Mhm.
Także no, i, a, a o, o kierowniczych planach y, dowiadujecie się z kanału Jak to daleko. Także, bo tutaj kierownik to ma takie, takie swoje, taką swoją metodę, swój system, że on tak czasami tak lubi zaskoczyć, pożartować, a to zgadnijcie, a to to, a to tamto.
Odcinek po odcinku.
<laughs> Tak.
Tak jest, żeby wiesz, żeby widz też e, w jakiś sposób mógł być, uczestniczyć.
Uczestniczyć. Tak.
I też ciekaw czasami jestem, czy w ogóle wiesz, ci widzowie, którzy oglądają tak e, aktywnie, czy oni mają nosa W którą stronę ta podróż pójdzie. Bo to też nie jest tak, wiesz, że my myślimy tak samo.
Tak, dokładnie.
Oglądając te, załóżmy sześć, siedem, dziesięć odcinków, przy dziesiątym odcinku pytam widzów, drodzy widzowie, jak myślicie, gdzie pojedziemy teraz? W prawo? W lewo? W, w bok? Jakoś północny wschód? No i wiesz, i patrzę, nie? Patrzę, jak dedukują. I czasami jestem naprawdę zdziwiony, że ten mój tok myślenia kontynuacji podróży jest zupełnie inny względem tego, co widzowie gdzieś tam mają w głowach.
Mhm. Tak. No na pewno.
Więc to jest takie ciekawe.
Tak, czasami to właśnie jest takie zaskakujące, nie? Bo na przykład coś, co, co, co na przykład dla mnie, dla ciebie jest oczywiste, niekoniecznie musi być takie dla, dla kogoś innego.
Tak, tak, ludzi.
I, i na przykład i ta taka oczywistość, jak ktoś inny powie, aha, w ten sposób, jest taka chwila zastanowienia, ty, no faktycznie. I, i potem takie, a dlaczego ja na to nie wpadłam? I to, no, no wiesz, co, co mam na myśli, nie?
Tak, tak.
Że to tak, że wcale właśnie ten, ten tok myślenia, jaki ktoś ma, jest całkowicie inny, czego my na przykład w swoich głowach nie mamy, ale, nie, ale równie jest dobry i, i prawidłowy, tak?
Każdy człowiek, mhm, każdy człowiek jest pryzmatem.
Tak.
Wiesz, yy, jakaś informacja wpada do człowieka, ten człowiek to przetwarza i on może na milion sposobów tą informację zinterpretować.
Dokładnie.
Więc yy, zawsze jak ktoś coś mówi, że coś jest czerwone, to, to wiesz, to dla ciebie niekoniecznie musi być czerwone.
Tak. No to tak, to tak jak się mówi, nie wszystko zależy od punktu widzenia, bo na przykład e, na przykładzie tej szóstki, tak, narysujesz szóstkę i ja stoję po jednej stronie, ty po drugiej stronie, <coughs> ty mówisz, że jest dziewiątka, a ja, że szóstka.
O, bardzo fajny przykład, taki życiowy.
I oboje mamy rację, tak?
Życiowy przykład. Tak, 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 taka jest.
Mm, tak to właśnie wygląda.
Taka jest yy, prawda.
Tak. Um, a propos twoich sandałów. No dobra.
O.
Patrzcie.
Jaka,
Patrzcie, co tutaj się wydarzyło.
jaka różnica kolorów, co? Pantera!
Coś mi to przypomina, ale... <laughs>
<laughs> No.
To gdzieś, to gdzieś ty to tak o, o tym, na tej Saharze pewnie tak.
Wiesz co, Sahara, Mauretania, yy, Senegal, Gambia, to jednak, jednak ciało jest na tyle, na tyle takie ciekawe, że jak wracam do Polski, dosłownie trzy tygodnie i ta opalenizna schodzi po prostu tak szybko, nie?
Prawda? Tak jakby właśnie te nasze płyny do kąpieli.
Jakoś ciało tą, nie, ten barwnik, tą melatoninę jakoś to z tej skóry zabiera.
Mm. Ale to nawet tutaj, jak jestem w Afryce, to, to jak na przykład e, jest taki czas, że dłuższy czas nie jeżdżę na plażę, no to blednę.
No.
To znaczy, hmm, jak tutaj ja się obracam między ciemnoskórymi i, i no to mi się wydaje, że ja w ogóle nie jestem opalona.
Mhm.
Ale na przykład jak przyjedzie taka świeżynka z Europy, no to mimo wszystko, że mi się wydaje, że ja w ogóle nie jestem opalona, to w porównaniu z nimi to wow.
No tak.
To jestem bardzo opalona, no i...
A ciekawe, Ela, to, to jeszcze jest to, że jak wracam gdzieś, gdzie jest dużo słońca, jak białolutki przyla- przylatuje, dwa, trzy dni i normalnie jestem brązowy.
Mm.
Jak szybko ciało wraca do tego, do tego, tego bro, brązu.
Mhm. Ale to też nie. Nie każde ciało, bo widzisz, e, my mamy taką karnację, aczkolwiek dziwne właśnie, bo ty od razu się na brązowo opalasz. A ty,
No, ale zobacz tutaj, bielutki.
ale ty nie jesteś, e, e, ty jesteś blondynem chyba.
Tak, tak, tak.
No właśnie.
No ciężko powiedzieć, bo włosów trochę brakuje.
Jak miałeś włosy, to jaki byłeś?
Wiesz co, ciemny blondyn.
No też mi się wydaje.
Takie trochę jak tutaj, nie?
Bo ty nie jesteś śniadej karnacji.
Nie, nie, nie.
No właśnie. Ja jestem śniadej karnacji i u mnie to moment, słońce mnie muśnie.
No, tak. Tutaj pewnie, wiesz co, jakbym ogolił, ogolił brodę, to tutaj by była cała biała, wiesz, y, twarz, a tutaj taka opal, taka, tak, tak dziwnie by to wyglądało, tak śmiesznie.
Kierowniczy wąs.
Ale spokojnie, nie będziemy golić.
A nie, nie, nie myślałeś o tym, żeby ogolić brodę?
Wiesz co, brodę mam z prostej przyczyny. Y, Z przyczyny takiej, takiej, takiej powiedziałbym kulturowej.
No.
W krajach muzułmańskich człowiek, który ma brodę, to jest człowiek dorosły, człowiek, wiesz, dojrzały, człowiek, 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 wiesz, mądry, który ma, który ma wiedzę, nie?
U nich tam ma znaczenie ta broda, tak. No.
I to nie jest bez przypadku, że jeśli masz imama bądź muezina, czyli osoby, które funkcjonują w tym środowisku hierarchicznym przy, przy meczecie lokalnym, to oni mają brodę.
Mhm.
Oznaka mądrości, oznaka dojrzałości.
Serio?
Tak. No.
No, <laughs> to znaczy teraz akurat pomyślałam o, o niektórych, którzy mają tą brodę. Czy to jest oznaka mądrości i dojrzałości? <laughs> Nie powiedziałabym.
W, w kręgach takich ortodoksyjnych, w krajach takich bardziej, powiedziałbym, restrykcyjnych, y, gdzie religia bardzo mocno, wiesz, trzyma ten, ten, ten reżim, y, Afganistan, y, kiedy przychodzisz z ogoloną twarzą na czysto, to, to, to poniekąd jesteś postrzegany jako dziecko.
Mhm.
Jako ktoś, kto jeszcze, wiesz, nie dorósł, ktoś, kto nie ma jeszcze takiej życiowej, życiowej wiedzy, z kimś, z kim ciężko się rozmawia, bo
Mhm. Tak, no ta broda jednak ma znaczenie i to tak samo jak, e, jak e, e, te, mm, ten kościół, co właśnie ten nasz wspólny znajomy pastor, co prowadzi, to jest religia pentakostal. Pentakostal to jest zielonoświątkowcy.
Pentakosta,
Pentakostal.
Pentacastle, Costa, Costa, w, w, wybrzeże, Castle, Castle to Pentacosta,
Penta, Pentakostal. Nie, to się nazywa, to się pisze Pentacostal.
Costa, okej. W sumie pierwszy raz słyszę takie, takie określenie.
No. No i ja to tam wygooglowałam i tego, no się okazało, że to zielonoświątkowcy. Nigdy się, nigdy ja nie miałam pojęcia o, o tym odłamie zielonoświątkowców. I tam się okazało, że właśnie tak samo, że ta broda u tego pastora jest ważna.
Mhm.
Że jakieś tam ma znaczenie.
Wiesz co, świat jest taki ciekawy, bo y, kultura kulturze nierówna, religia religii nierówna. Tu broda w Gambii może mieć mniejsze znaczenie niż na przykład y, w Somalii czy Syrii. Y, Wszystko, wiesz, wszystko, wszystko to jest kwestia. O, ktoś chyba idzie w odwiedziny.
Ale aczkolwiek ta broda,
Wszystko jest, wszystko jest kwestią y, tych wpływów, bo
ta broda to z, no, no nadaje tej jakiejś takiej powagi twarzy, tak?
no.
Ktoś tam stoi przy